Cześć, siemano, witajcie, z tej strony Mateusz, witam Cię drogi widzu w kolejnym odcinku na moim kanale. Długo odcinka nie było, długo nie nagrywałem, ale już pomału wracam tutaj do nagrywania. Miałem tutaj też małe przebudowy, także też było to spowodowane właśnie tutaj przestojem na moim kanale, ale już pomału wracam, także też wracam tutaj z nagrywaniem. Także co, mamy kwiecień. W ostatnim odcinku też właśnie Wam mówiłem, że będzie jeszcze jeden odcinek na kwietniu, więc też tak uczyniłem. No i mamy ten odcineczek tutaj na kwietniu. I z racji, że tutaj już mój młyn przerobił całe sorgo już na mąkę, bo tutaj już, no czekajcie, bo jest troszeczkę za szybko, tutaj już nic nie ma, bo wszystkie palety są tutaj już załadowane na ciężarówce. No i stwierdziłem, że po prostu je wywiozę dzisiaj, żeby one mi tutaj po prostu nie zalegały i sobie wywieziemy i sobie tutaj sprzedamy te palety. Jak dobrze pamiętam, jest chyba 9 palet, 8 albo 9 palet było. Także sobie tutaj wszystkie sprzedamy i zobaczymy, ile tutaj dostaniemy tych pieniędzy i jaka tutaj kwota będzie finalnie, bo teraz mamy 95 tysięcy na koncie. Ogólnie gram bez kierownicy, no bo niestety silniczek mi tam niestety padł w tej kierownicy i raz działa, raz nie działa, więc dzisiaj sobie muszę tutaj poradzić bez kierownicy. Dobra, czyli tutaj mamy 8 8700, 6900 plus środowiskowa. A to w sumie czekajcie, ja sobie to mogę przecież sprawdzić. Chyba tutaj na statystykach. Nie tu, tu. Nie, czekajcie, gdzie to jest? <laughs> Tutaj sprzedane produkty 15 600. Także bardzo fajne pieniądze tutaj wpadły za tą mąkę. Także mamy 111 tysięcy. Także też fajne, fajne pieniążki tutaj są na moim koncie. No i też fajnie, że się te pieniądze tutaj trzymają.
No dobra, no to lecimy na gospodarstwo i teraz polecimy sobie z opryskami. Polecimy sobie z opryskami. Chciałbym opryskać na pewno jeden kawałek, ale jak się uda, to może bym opryskał nawet i dwa, bo widzę, że to jest dopiero czwarta minuta odcinka, a ja już tutaj mam sprzedaną mąkę, więc czekajcie. Mam sprzedaną mąkę, więc no dość szybko to tutaj poszło. Teraz tak, czemu ja nie słyszę ciągnika? Czemu tutaj nic nie słychać? Co tu się stało? Co tu się wydarzyło? Dobra, jeszcze troszeczkę zrobimy tak. Nie. No kurczę. Dobra. Może być ok. Dobra. Wyjadę sobie tutaj tyłem i jedziemy. O Jezu, co tu się stało? Aha, o drzewo zahaczyłem. I pojedziemy sobie na, no można powiedzieć, jeden z tych kawałków, które ostatnio sobie powiększałem. Także tutaj sobie pojedziemy opryskać, bodajże tam jest chyba pszenica. Już tak dawno nie nagrywałem też, że już nawet nie pamiętam, co tam dokładnie jest posiane, tak szczerze mówiąc. Ale to zaraz sobie tutaj zajedziemy i wszystko się tutaj pewnie poprzypomina. Ogólnie to mam tutaj zalany właśnie herbicyd, czyli właśnie oprysk na chwasty. Także dzisiaj sobie tutaj będziemy zwalczać chwasty w pszenicy, także sobie tutaj popryskamy i będzie plon tutaj no pewnie troszeczkę lepszy. Ogólnie tak, poza tym, że nie gram na kierownicy, to jeszcze testuję nowy mikrofon. Testuję nowy mikrofon, który mam tutaj, no akurat na kamerce go nie widzicie, bo mam troszeczkę niżej przyczepiony, ale testuję nowy mikrofon. No i mam nadzieję, że teraz już będzie ten dźwięk zdecydowanie lepszy, no i nie będzie żadnych szumów słychać.
Mam go tutaj tak właśnie podłączonego, żeby też się tutaj nic nie dublowało. Czyli jest on podłączony po prostu bezpośrednio do kamery, czyli właśnie do tego sprzętu, z którego mnie widzicie. No i jest to razem ten cały zestaw podłączony do komputera i wszystko jest tutaj wrzucone właśnie do mojego programu do nagrywania. No i widzę tutaj na podglądzie, że no można powiedzieć, że jest na równo z paskiem tutaj tym żółtym, czyli no przesteru nie ma, więc no myślę, że jest tutaj wszystko w porządku. Dobra, rozłóżmy sobie tutaj ten opryskiwacz. Tutaj sobie tu raz ściągnąłem na czas właśnie tych oprysków, no żeby po prostu było bezpieczniej. Dobra, w sumie lance możemy troszeczkę zrobić wyżej. Ok. Ach, te drzewa tu. No i dobra. Tyk. Włączamy. No i lecimy. Lecimy z tymi opryskami i jak widać, wszystko ładnie tutaj jest od razu zwalczane, także też fajnie to tutaj wszystko będzie grało. Wracając do tego mikrofonu, no to jest to po prostu jeden chyba z najbardziej teraz rozpoznawalnych mikrofonów, czyli właśnie mikrofon od DJI. Jest to oczywiście DJI Mic drugiej generacji. Nie jest to ten najnowszy, aczkolwiek jest to ta druga generacja, ta poprawiona, czyli z tym mniejszym nadajnikiem i z mniejszym całym tym mikrofonem, która już obsługuje, jakby wam to powiedzieć, żebyście to zrozumieli. Ogólnie już jest wbudowany w ten mikrofon redukcja szumów, także na przykład jak coś będę mówić, na przykład gdzieś coś, na przykład tutaj na biurku sobie przesunę czy coś, no to tutaj tak po prawdzie nie powinno być aż tak bardzo tutaj słychać właśnie tych wszystkich szumów właśnie z tego tutaj mikrofonu. A jak to wyjdzie? No to się wszystko okaże. Ja tak naprawdę będę wiedział przy publikacji tutaj właśnie tego materiału na YouTube, czy tutaj wszystko jest w porządku, czy jeszcze coś trzeba poprzestawiać.
Tak jechałem tutaj i właśnie widziałem, że tutaj coś jakoś tak w tym jednym miejscu na tej ścieżce coś słabo tutaj wyrosło, ale myślę, że mam na tyle dużo pszenicy posiane, że takie małe ubytki tutaj to raczej tutaj szkód dużych nie narobią. <clears throat> Dobra. <clears throat> Także jedziemy sobie tutaj dookoła. Mamy 10. minuta dopiero, więc coś mi się zdaje, że prawdopodobnie jeszcze na jeden jeszcze kawałek się uda skoczyć, ale zobaczymy. Zobaczymy, bo na razie tak po prawdzie to zrobiłem kółko dookoła, więc na razie tutaj nie ma co tutaj za dużo na razie myśleć o jeszcze jednym polu. Znaczy, no wiadomo, no jest w planach, żeby jeszcze jedno pole tutaj zrobić na odcinku. No ale zobaczymy, jak spryskam cały ten kawałek, która będzie tutaj właśnie minuta nagrania. Bo dzisiaj bym chciał zrobić troszeczkę krótszy ten materiał, z racji tego, że jakieś choróbsko mnie tutaj chwyciło i trochę mnie tutaj męczy. Także właśnie trochę tutaj też mogę pokaszliwać na odcinku, mogę trochę chrząkać, no ale mam nadzieję, że nie będzie to zbyt często i będzie tutaj w miarę good. Dobra, teraz tak myślę, którędy ja bym miał tutaj to przejechać, ja bym się musiał chyba tutaj wycofać. Dobrze, że nie mam gniecenia tutaj włączonego, bo byłoby nieciekawie. Dobra, wjedźmy sobie tutaj. No tutaj też coś się wydarzyło z tymi ścieżkami. Coś tutaj widzę, że nie do końca chyba mi tutaj pykło z tymi ścieżkami, tak szczerze powiedziawszy. Bo jakoś coś tutaj tak... Coś nie bardzo. Coś nie bardzo tutaj siedzi. No dobra. Cyk, wjedźmy sobie. Teraz może tutaj w tą ścieżkę. <clears throat> Sobie opryskamy tutaj. Zaraz sobie jeszcze zrobimy tutaj rundkę. Jedziemy sobie jeszcze tu. Cyk. O.
No i gra gitara. No tutaj te zawracanie takie trochę mało realne zrobiłem, ale jest ok. Dobra, cyk, załączamy i lecimy. Lecimy tutaj z kolejnym przejazdem. Ogólnie jeszcze chciałbym tutaj poruszyć temat mojej kierownicy. No bo jak wam chwilę temu powiedziałem, że nie gram na tej kierownicy, bo no niestety, ale tam mi ten silniczek coś nie współpracuje tak jak powinien. Więc postanowiłem, że na razie ją tutaj ściągnę i no na razie będę sobie musiał tutaj radzić po prostu bez tej kierownicy, ale już po prostu widzę, że tu się gra no dużo gorzej bez tej kierownicy niż z kierownicą. Jednak te kierowanie tutaj kierownicą, a normalnie na klawiaturze, no jest tutaj spora i to bardzo spora różnica, gdzie tutaj zdecydowanie bardziej mi się nie tylko gra, ale też i nagrywa dużo lepiej właśnie z kierownicą. No ale odnośnie tutaj tej kierownicy, to spróbuję dzisiaj już raczej nie, ale może w niedzielę mi się uda tutaj ją rozkręcić, wyczyścić ten silniczek tam i zobaczymy, czy po podłączeniu będzie ok, czy po prostu no, dalej będzie robić, co jej się podoba. No, ostatecznie już mam znalezioną nową kierownicę. No ale zobaczymy. Najpierw będę chciał tutaj spróbować zregenerować tą. Zobaczymy, jak będzie działać. Znaczy, po wyczyszczeniu jak zadziała, no to fajnie, to będę po prostu jej dalej używać. No a jeżeli nie, no to po prostu no będę musiał tutaj niestety, ale pieniążki wydać na inną kierownicę. No chyba że na przykład tutaj ktoś z Was, z widzów na przykład ogarnia takie sprawy jak właśnie naprawy kierownicy, czy tego typu rzeczy, się w ogóle coś tam zna na tym, no to też możecie się odezwać, czy tutaj właśnie pod tym filmem w komentarzu, czy też na TikToku na prywatnej wiadomości. To też ja wam tam postaram się odpisać na taką wiadomość, jeżeli oczywiście mi tutaj napiszecie, że coś tam się znacie i możecie na przykład mi tam w jakiś sposób pomóc. Więc też będzie mi bardzo miło tutaj właśnie, jeżeli ktoś z Was się tutaj odezwie. No, także tak to wygląda. No, jeżeli chodzi o inną kierownicę, jaką mam upatrzoną, no to jest tutaj, no można powiedzieć, kierownica już nie Thrustmaster, bo tutaj Thrustmaster ogólnie robi dobre kierownice, fajnie się na nich gra, ale po prostu force feedback jest po prostu na tyle głośny, że po prostu no nie idzie tutaj tego dźwięku wyeliminować, można powiedzieć, że do zera. Więc znalazłem fajną kierownicę też w sumie z polecenia. Jest to kierownica Moza, także przez tutaj wielu też osób jest chwalona. Także no, jeżeli tutaj się nie uda tej kierownicy zregenerować, no to prawdopodobnie właśnie tutaj Moza wleci w zastępstwie właśnie za Thrustmastera. No ale zobaczymy, mówię, najpierw chcę tutaj spróbować zrobić właśnie regenerację tej kierownicy, no bo tak naprawdę ta kierownica nawet <laughs> nie ma pół roku, no i już takie rzeczy się dzieją, więc będę próbował ją tutaj zregenerować, no a potem to zobaczymy, co z tego finalnie wyjdzie. Dobra, wjeżdżamy sobie tutaj w ten przejazd. No i tak naprawdę mamy tutaj 18 minutę, 19 za chwilę. Więc sobie tutaj zrobimy te pole. No i jak zrobimy sobie te pole, to zobaczymy, czy pojedziemy na następne, czy po prostu skończymy. Dobra. Cyk. I teraz tutaj ciach.
Cyk, cyk. Tu jeszcze też sobie machniemy ten kawałek, żeby żadne mijaki nie zostały. No i elegancko. Także możemy już sobie tutaj złożyć. <clears throat> Dobra, dobra, może nie tak szybko, panie. Panie John Deere. Sobie tutaj może przestawimy tempomat na takie 20 i sobie polecimy tempomatem. No jest 20 minuta, także lecimy na następne pole, ale już nie będę tam zaczynał pryskać tego pola, tylko sobie to zrobię albo poza odcinkiem, albo na live'ie, bo właśnie w ten dzień, w którym nagrywam teraz ten materiał właśnie, też zaraz po nagraniach praktycznie się będę odpalać tutaj z live'em na TikToku oczywiście, więc też myślę, że ktoś tutaj stąd jest również tam i będzie właśnie na tym moim live'ie. Dobra, cyk, tutaj trzeba delikatnie. Też tak myślałem, czy tutaj nie przerobić tego przejazdku jeszcze jakoś jeszcze inaczej. Ale zobaczymy. Zobaczymy, jak to tam się poukłada. Bo jeżeli faktycznie będzie, że będę od tamtej strony częściej jeździć, no to tutaj bez sensu przerabiać ten wjazdek, jak i tak nie będzie on aż tak bardzo tutaj użytkowany. Dobra. Cyk, lecimy tutaj teraz na pole koło kurników. A właśnie, i przy okazji Wam jeszcze pokażę Wam, w co też zainwestowałem, bo już nawet nie pamiętam, czy Wam mówiłem, czy nie mówiłem, ale zainwestowałem w panele fotowoltaiczne tutaj. Także też jakiś tam dodatkowy zarobek z tego myślę, że też będzie. I jest to postawione właśnie tutaj koło kurników. I właśnie teraz tutaj widzicie, jest tych paneli tutaj sporo. Czekajcie, czy ja wam powiedziałem, że w 6? Coś mi się tutaj zryło, że chyba wam powiedziałem, że 6, ale no nie ma tutaj 6 tych paneli, tylko jest, już wam mówię, raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ich jest. Więc jeżeli tam wam chwilę temu wcześniej powiedziałem, że jest 6, to sorry, jest ich 8. Jest ich 8, więc no też tutaj Myślę, że fajne zarobki będą tutaj na tym, tutaj na tej serii też się teraz pojawiać właśnie z tych tutaj tych właśnie paneli. Także tutaj sobie ogrodziłem i tak one właśnie tutaj wyglądają. No one po prostu się automatycznie przesuwają. Jak jest po prostu słońce tutaj od tej strony, no to one się automatycznie po prostu przesuwają na drugą stronę, tak żeby po prostu jak najwięcej łapać tej słonecznej energii. Także tutaj też sobie wszystko zrobiłem. Tutaj jeszcze już, no zapomniałem to jeszcze domalować. Czy tutaj to będę malować? Nie wiem. Może w sumie jak tutaj to będę, tutaj tę miedzę będę robić, to może tutaj to też pomaluję. Zobaczymy. Zobaczymy, jak to tutaj będzie wyglądało. Cały czas się zastanawiam, co z tym winklem tutaj, bo miałem przez pewien czas plan taki, żeby tutaj po prostu postawić wiatę, jak przywożę maszyny, które są na przykład przez zimę nieużywane, żeby je tutaj poustawiać, albo te, które są mniej używane, to żeby też móc tutaj sobie poustawiać w tej wiacie. Więc no, był taki zamysł, żeby tutaj ten płot cyk do końca rozebrać, postawić go w tamtą stronę kawałek, a tutaj postawić jakąś jedną większą wiatę, tak żeby tutaj móc coś schować właśnie z innych maszyn. No, także tak to wszystko tutaj wygląda. Myślę, że to, co miałem zaplanowane, to wam chyba wszystko powiedziałem. A, właśnie. Właśnie, teraz mi się jeszcze przypomniało. Czekajcie, tu. Teraz mi się jeszcze przypomniało, że no po to sprzedawałem mąkę i chciałem zarobić tutaj więcej tych pieniążków. A no właśnie przez to, żeby te pieniążki wydać. A żeby nie zostać praktycznie z zerem na koncie, no to też stwierdziłem, że właśnie sprzedam tą mąkę, bo chcę kupić tutaj tą łąkę. Sprzedaż mąki, bo chcę kupić łąkę.
Także no, jakby to lekko przerobić, <laughs> no to <clears throat> można by powiedzieć, że by się tutaj zrymowało, no bo tak naprawdę się rymuje mąka, łąka, więc muszę sprzedać mąkę, żeby kupić łąkę. No, także tutaj taki rym, więc tutaj właśnie tą łąkę sobie zakupujemy za 95 tysięcy. Cyk, kupujemy. No i też właśnie przez to chciałem sprzedać dzisiaj tą mąkę. Z racji tego, że tutaj ten grunt kosztował właśnie 95 tysięcy, a jak dobrze widzieliście, miałem 95 tysięcy na koncie, więc żeby nie zostać, tak jak powiedziałem chwilę temu, z zerem, czy tam blisko zera na koncie, no to właśnie w taki sposób to tutaj rozegrałem, żeby jakieś tam te pieniążki jeszcze tutaj były. No, także co? Mamy kolejną łąkę. Także ja za chwilę tutaj się pewnie odpalę z live'em na TikToku. No i przyjadę sobie tutaj tą łąkę, będę kosić, także tutaj sianokosy będą akurat na live'ie. No i co? I tutaj sobie te łąki ogarnę właśnie na live'ie. A my się będziemy widzieć już na, myślę, że nawet na czerwcu, bo na maju raczej nic nie będę chciał nagrywać. A na czerwcu będą sprzedaże. Kolejne sprzedaże będą, bo będzie tutaj właśnie soja na sprzedaż właśnie tutaj na czerwcu, bo będzie właśnie ona po 2200 prawie. Więc no tutaj sporo tej soi jest, bo tutaj w silosie mam 35 tysięcy litrów, plus jeszcze kurczę, teraz nie pamiętam ile tam jest, tak po prawdzie, tej soi na właśnie na tam w magazynie, na stodole. No ale trochę tej soi jest, więc fajna sumka się tutaj może czasami zrobić na moim tutaj właśnie koncie. Także myślę, że kolejny odcineczek już będzie na czerwcu i będą właśnie czerwcowe sprzedaże.
I jak się uda, to może też jeszcze zrobimy czerwcowe żniwa. Ale to wszystko się okaże, czy tutaj zboża jakieś będą już gotowe do skoszenia. Dobra. Tak się rozgadałem, że już prawie 30 minuta. Także co, ja Wam serdecznie dziękuję. Zachęcam do zostawienia łapki w górę, subskrypcji, komentarza. I co, widzimy się na kolejnym odcinku. Myślę, że następny będę dopiero w niedzielę nagrywać. Tak myślę. Także widzimy się w kolejnym odcinku. I tyle. Jeszcze raz zachęcam do zostawienia łapki w górę. Zachęcam też do zostawienia subskrypcji z dzwoneczkiem. Ważne tutaj dzwoneczek, żeby przychodziło Wam powiadomienie o kolejnych nowych tutaj filmach, o kolejnych materiałach, aby być na bieżąco. Jeszcze raz dzięki i do następnego. Cześć!